Dobrze, musiałem na moment przerwać, ponieważ musiałem troszeczkę poprawić te swoje cuda. Wiem, jak to wygląda okropnie, oczywiście. Natomiast nawet nie próbuję mówić, że jestem jakimś fachowcem, złotą rączką. Bardziej chciałem zrobić coś sam i myślę, że i tak uda mi się to dociągnąć do takiego stanu, że będzie wyglądało znośnie, więc zachęcam też inne osoby, które kompletnie mają lewe ręce, tak jak ja, że można czasami coś zrobić samemu. Dalej, w takim razie spróbujemy, musimy zainstalować teraz, jak mamy te otworki, musimy zainstalować płytkę samą. Dobra. Tak, mamy tutaj straszne dziury, oczywiście. Straszne dziury. Ale myślę, że będzie dobrze. Nie będzie tragedii. Proszę pamiętać, że można to przewinąć do przodu na podglądzie, więc moje takie wypociny można troszeczkę też sobie podarować na przyspieszonych obrotach, puszczając. Dobra. Dobra. Można też będzie jeszcze tam dać naklejki jakieś, tak? Gdzie jest jaki kanał, gdzie jest wejście koaksjal. Tutaj jeszcze Państwu nie pokazałem też, że będzie potrzebna mi do zaklejenia dołu i też mojego wyrwy po wierceniu pod USB-C. O, ale widzą Państwo już. Może jest dalej widać, że to nie robił osoba z jakimiś minimalnymi zdolnościami, tylko takie beztalenci jak ja, ale proszę zobaczyć. No już to wygląda całkiem elegancko. To będziemy musieli zakleić i tutaj to też. Użyjemy do tego zwykłej taśmy, najprostszej. O, tak. O, mogłem to też zrobić tutaj szybciej. Nie ten. O, dobra. Tutaj podoklejamy jeszcze. No, ten przewód i tak zostanie tutaj USB raz wpięty i będzie... O, jeszcze muszę to wziąć, żeby nie przeszkadzało nam. Raz zostanie wpięty i będzie już ruszany. To samo zresztą przewody cinch raczej. Będą za często zmieniane. Więc myślę, że jakoś to się da przeżyć. O.
Dobra. Dobra. Jeszcze z boku. Przypominam, że można sobie przewinąć na podglądzie, żeby było szybciej to, co robię. Dobrze. Bo to pewnie za rozrywkowe nie jest. Dobrze. Dobra. Dobra. Teraz jeszcze musimy zakleić dół. Wiem, że wszystko można zrobić lepiej i osoby, które to oglądają, mają takie zdolności i na pewno mają milion pomysłów, jakby to zrobić. Każdą czynność, którą robiłem, można było wykonać pewnie lepiej, ale ja myślę, że tak, dla takiego amatora jak ja jest to wystarczające, więc bardzo proszę tutaj właśnie o patrzenie z przymrużeniem oka na moje manualne zdolności, bo nie to dla mnie jest ważne. Dobra, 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 dobra. O, troszkę nam się to oj, tutaj pobrudziło, ale to sobie później przetrę. Dobra, dobra, teraz jeszcze w takim razie dodamy nóżki. Dodamy nóżki. O, tutaj mamy te. Zrobimy ładne wklejki. Już wedle uznania, ale ja tak sobie właśnie, ja sobie po prostu wymyśliłem, że nóżki muszą być jakieś tam. A jak mają być jakieś tam, to zrobiłem sobie takie troszeczkę wyższe, żeby po prostu wyglądało to jakoś tak fikuśnie troszkę. Dobra. W ogóle takie nóżki filcowe używam czasami do różnych urządzeń, odtwarzaczy kompaktowych czy innych. Jak odtwarzacze też kompaktowe, czasami im to pomaga przy jakichś drganiach, takie filcowe cuda. To już proszę też traktować jako też kosmetykę. Pewnie znajdą się osoby, które stwierdzą, że aż tyle tych podkładek będą lepiej tłumiły wibracje jakieś. Ja nie sądzę, żeby dało się to usłyszeć. Teraz przykleimy jeszcze takie silikonowe, takie fajne te na koniec, żeby to nam nie jeździło. Pyk.
Pyk. Jeszcze raz podkreślam, że osoby, które mają duże zdolności albo wymagają większej estetyki przy takiej pracy, no trudno, ja robię tak jak potrafię, a tym bardziej, że jednak kręcę tą kamerką i zasadniczo to jeszcze będę musiał przetrzeć i muszę jeszcze dokleić. Ja sobie dokleję sobie jakąś ładną etykietkę. Będzie to Audiophile Concept, proszę zobaczyć, tak. Bo to przecież musi zagrać, inaczej bez takiej etykietki mogłoby nam nie zagrać, tak? Czyli musimy tutaj ściągnąć, zabezpieczenie przed klejem. Żeby, o. Dobra. Dobrze. Dobra. Tak. I tu mamy już bardzo audiofilskie urządzenie, jak sama mówi, jak sama nam tabliczka mówi. To jeszcze muszę oczywiście przetrzeć, bo jest troszeczkę pobrudzone. Ale wygląda tak. Dla mnie, w moim poczuciu zabezpiecza to dobrze tą płytkę z przetwornikiem. Estetycznie wygląda ok. Ktoś może powiedzieć, że wygląda jak pudełko na cukierki, też będzie miał trochę racji. Dla mnie jest w porządku, jest estetyka, można postawić, to wygląda ładnie. Dziękuję bardzo za oglądanie filmu. Jeżeli ktoś to w ogóle zdążył obejrzeć cały, dał radę, więc to za to wielki szacunek i podziw, ale więcej Państwu już dzisiaj nie powiem. Aha, jeszcze mogę powiedzieć coś takiego. Jeszcze kupiłem takie, to są napędy, to są zębatki i paski do napędów CDM4 Philipsa, które są stosowane w różnych Marantzach, Technicsach, Philipsach. Kupiłem to i też zrobię pewnie taki filmik, żeby Państwu pokazać, jak się to wymienia, bo nawet, tak jak mówię, taki totalny amator jak ja potrafi to zrobić, więc zrobię taki filmik, jak Państwo będą chcieli obejrzeć, to proszę szukać, powinien się pojawić niedługo. Jeszcze raz bardzo przepraszam za krzywdę dla oczu i estetyki osób, które są technicznie bardziej uzdolnione, natomiast tak jak mówię, ja sobie to przetrę. Dla mnie to będzie już, proszę zobaczyć, dla mnie to już wygląda całkiem przyjemnie. No i tyle. Dziękuję bardzo w takim razie za obejrzenie. Do widzenia.